Zatem wezwiemy ją na przesłuchanie. Estefania wyjechała z miasta. Możemy wiedzieć dokąd? Do Acapulco. Tam ją znajdziecie. W jakim hotelu się zatrzymała? Nie powiedziała mi. Rozumiem, że to dla Pana bolesne, ale nie powinien się Pan zadręczać. Możliwe, że nasze podejrzenia są bezzasadne, a pana córka nie ma ze sprawą nic wspólnego. Trudno mi uwierzyć, że uknuła tak wyrafinowany spisek. Nie wierzę, by była zdolna do takiej potworności. A ja wierzę. Ma pan powody, by tak sądzić? Owszem. Ona nienawidzi Mariciuj. Idź, odpocząć, mamo. Czuję się już lepiej. Zostanę z tobą na noc. Nie trzeba. Zobaczysz, że będę tylko spała. O Mariusz wyszedł? Na chwilę. Jak wróci, poproszę, żeby cię odwiózł do domu. Nie, córeczko. Jutro będę spokojniejsza. Muszę przywyknąć do myśli, że nigdy już nie będę widziała. Muszę, bo jeśli mnie nie wyleczą. Jeśli Bóg zechce, wszystko będzie dobrze. Na pewno, kochanie. To zmienia postać rzeczy. Jeśli istnieje motyw, nasze podejrzenia mają mocniejsze podstawy. Przykro mi. Traktowałem Estefanię jak córkę. Początkowo wierzyłem, że nią jest. Otworzyłem przed nią nie tylko dom, ale i serce. Pokochałem ją, bo pragnąłem mieć potomstwo. A wiedziałem, że już się go nie doczekam. Okazało się jednak, że to było oszustwo. Stefania, z której byłem taki dumny, nie była moją córką. Potrzyła się pod nią. Proszę. Kto przyszedł, mamo? To jest. Cześć. Co słychać? Nie widzisz mnie? A może mnie nie poznajesz? Co jej jest? Mari i cię nie widzi. Oślepła. Jeśli Stefania, querido, Jeśli Stefania chciała usunąć moją córkę, nie będę miał dla niej litości. Muszę być nieprzejednany. I będę. Zatem, panie sędzio, nie wiem, w jakim hotelu się zatrzymała. Jest z ciotką Izabelą Rojas. Sprawdzimy każdy hotel i znajdziemy Stefanię Belardi. Proszę dać mi znać, kiedy ją przywieziecie. Będę śledził sprawę. Do widzenia. Zostałem przesłuchany przez policję. Uważają, że było to zaniedbanie, bądź próba zabójstwa. Wszystko mi jedno. Czuję, że zostałam ukarana za to, że nie rozumiałam mamy, która musiała mnie zostawić, bo czuła, iż zbliża się śmierć. Przestań to powtarzać sprawiasz mi ból. To prawda, mamo, ale mówię to po raz ostatni obiecuję. Dobry wieczór, kandelario. Dobry wieczór, panie sędzio. Wrócił pan sam? Tak. Jak się czuje Mariciuj? Nie wiem. Cecilia ci powie. Nie zostanie tam z nią? Nie. Zadzwoniłem do niej i powiedziała, że jedzie do domu. Więc nie wraca pan ze szpitala. Musiałem udać się gdzie indziej. Nie czuję się dobrze. I nic tam po mnie. Specjalista, który ma obejrzeć Mariciu i jeszcze się nie zjawił. Musimy poczekać do jutra. Jadł pan obiad? Nie. A kolację? Nie. Na pewno opadł pan z sił. Poczęstuję pana grzankami. Nie trzeba. Nie mam ochoty. Trzeba jeść, żeby mieć siłę. Dobre odżywianie to podstawa, a moje grzaneczki posmakują panu. Y estos molletitos, uy, le van a encantar, me están quedando deliciosos. sueño. Y estás es Tras Trosca. Déjate, Śpij, kochanie. No, no, Omar, nie zasnę, do do Mary. dopóki nie przyjdzie Omar i nie zabierzecie do domu. Maria de Jesus, Mary, proszę cię. Nazwałaś, cię. Nazwałaś mnie tak jak ojciec Pero Anselmo. Nie, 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 nie lubię imienia Marii Zawsze mówi Maria do mnie Maria de Jesus. Ja też lubię to imię. Nadał ci je ojciec Anselmo i nie mógł wybrać lepiej. Kto? <toddź> <toddź> <Maria de Jesus. toddź> <toddź> To przyszedł? Omar. Dobrze, że wróciłeś. Chcę, żebyś odwiózł mamę do domu. Z przyjemnością. Nie trzeba. Niech zostanie z tobą, a ja pojadę taksówką. Jutro przyjadę z twoim synkiem. I hola, hola. jak ci na imię? Juan Miguel, Juan Miguel ja, prawda? Mucho gusto en Miło Cię poznać. Jestem Twoim dziadkiem. Jakiś Ty ładny. I nie wstawaj. Musisz padać ze zmęczenia. Chyba zmożył mnie sen. Już pani wychodzi? Maria De Jesus mówi, że nie muszę zostawać na noc i że czuję się lepiej. Jest spokojniejsza? Tak. Biedaczka dostała zastrzyk i ma po nim spać do rana. Pewnie już zasnęła. Proszę z tego skorzystać i odpocząć. A ty? Wyjdę trochę później. Zatem do jutra. To mnie nie Nie wiedziałem, że tu jesteś. Spałeś, gdy przyszedłem. Byłem wykończony i poszedłem odpocząć. Musimy zabrać siły. Co z tym specjalistą, który mają obejrzeć? Wyjechał na prowincję. Czekam na jego telefon. Można znaleźć innego, albo sam ją zbadaj. Nie czuję się na siłach. Lepiej, żeby to zrobił on. Nadal chcesz decydować w sprawach Mariczuj, mimo tego, co się stało. Nie jestem w nastroju, by się kłócić. Wiesz, gdzie jest Blanka? Rano odwiozłem ją do domu i nie wróciła tu Dlaczego pytasz? Z ciekawości De blanco y el sol vuelve a sonreír solo contigo el tiempo cobró un sentido y hoy que estás aquí conmigo